Dobra, kochani, lecimy z kartami, które dzisiaj przyszły, zamówione. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale... Ulrike Hinrich. Wielkie karty Archaniołów. I co mnie mega jara, to że świetlisty, że to jest po polsku. Świetliści przewodnicy ze świata duchowego. Nie muszę tłumaczyć, nic kombinować. Zobaczcie, jakie piękne. Książeczka jak to książeczka po polsku. <laughs> Ale karty mnie zafascynowały, bo są po prostu przepięknie. Tył jest też ładny, tak, ale przede wszystkim karty są to, co mnie fantastycznie po prostu, to co uważam jest piękne, to, że one są właśnie nie, że jakieś aniołki są na nich, tylko są zwyczajnie piękne, przepiękne karty archaniołów o bogatej symbolice. One są podobne do tych kart, które ja mam te, że one są właśnie, lecą takimi obrazami. Te karty bardzo jakby głęboko do mnie, do mojej podświadomości przemawiają. No i to będzie to samo, już widzę, czuję, takie jest. Są bardzo delikatne te obrazki. Dobra. To lecimy obrazkami, tak żebyście widzieli to dobrze. Archanioł Michał. Tak. Archanioł... O matko. Zofiel, myślę. Takie literki są też, że trudno powiedzieć. Nie znam tych imion aniołów, przyznam się, tylko głównych. Archanioł Hamel. Tak myślę, albo Hamuel. Uuu, słuchajcie, trzeba w książeczkę zajrzeć, tu nie ma co. No Uriel to proste. Hamuel, tak. A to poprzedni był Jofiel. Okej. Zobaczcie, jaka piękna jest ta karta. To jest takie... Tu jest takie, no ciepło. Róż. Archanioł Gabriel. Bardzo delikatna karta. Rafał. Uzdrawiający, takie typowo, nie? No, uzdrawiający. Archanioł Uriel. No ten troszkę taki ciężka jest ta karta, taka ciężka dla mnie. Tak jakby głęboko sięgająca gdzieś jakieś korzenie. Radkiel, domyślam się, Zatkiel. Zatkiel, dobra. No ta ma piękną energię, też taką fioletową. Hamiel. Ta przepiękna karta, strasznie delikatna, taką ma w sobie taką, no nieskończoność, właśnie taką głębię. <laughs> Metation. Piękna.
O matko jedyna. Też, o, to jest bardzo kontrastowa taka. Yin, yin, yang. Jakiś balans, no nie? I zobaczcie, taka książeczka jest tak samo gruba jak wszystkie inne książeczki, a to jest tylko ile? Dosłownie kilkanaście kart. 18 kart. Archanioł Zandalfon. Zandalfon. Kurka blada. Mhm. Piękna karta. Przepiękna. Yin i Yang. Kamael. To jest taka ciężka troszkę koło fortuny. Muriel. Śliczny. Taki zapładniający. Matka Archanioła Sofia. Ciekawe, co to jest, co tam będzie w opisie o tym. Bo to jest takie, te czernie mi tutaj grają troszkę. Archanioł Anael. Jest taki bojowy ten. 14. Gdzie tu mamy? Archanioł Anael, tak. Złość i agresja jako środek do osiągnięcia harmonii. Ciekawe. No, takie bojowe, mówiłam. Natanael. Archanioł. Czemu takie dziwne to imię? No ale niespolszczone. Ładne. Tu jest dużo jasności, takiego światła pięknego. Jakby wprowadzenie nowego początku, też piękna. Archanioł Raguel. No tutaj jest takie dwoistość, no nie? Archanioł Raziel. Tu to jest dopiero moc. To jest troszkę jak taka boska energia słońca prawie. Taka boskość bardzo. Ta czerwień tu jest taka, jeszcze z poczuciem bezpieczeństwa, ja się tobą zaopiekuję. Fajne. Archanioł Baziel chyba. Baziel czy Bariel? Nie wiem. Więc zobaczymy. Karta numer 18. Bariel. Plon, służba, odpowiedzialność, kontakt z ziemią, cuda na niebie i ziemi. No jest taka bardzo ziemska, piękna karta. No zobaczymy, jak te karty będą działały. Póki co rewelacja, powiem Wam. Bardzo fajne. Ta książeczka mnie tu ściągnie tutaj, co tutaj na początku jest. No rozkłady, dobra. Fajne. Bardzo fajne karty. Jestem ciekawa, jak będą działały. Pozdrawiam. Tak sobie pomyślałam, że skoro już, kurczę, mam te karty tutaj i zaraz sobie chciałam wyjąć dla siebie kartę, to wyjmę dla nas wszystkich jedną kartę, co? Ogólnie jakieś przesłanie, czekajcie, muszę sobie potasować tutaj. Jakie dla nas wszystkich przesłanie na dzisiaj. No. Raguel. Ten taki dwoisty. Raguel. 16.
Energia Archanioła Raguela. Imię Raguel oznacza przyjaciel Boga. Raguel jest właśnie tym archaniołem, który strzeże dobra i który oddany jest jako przyjaciel rodzajowi ludzkiemu. Archanioł Raguel objawia się nam w drzewach, które ofiarowują nam ochronę, pocieszenie oraz siłę. Zadania, jakie leżą w gestii Archanioła Raguela, można odnaleźć w symbolice drzew. Wiele osób zajętych jest obecnie procesem duchowego rozwoju, przez to często dochodzi do zaniedbania potrzeb ciała fizycznego, niedostatecznego zasilania czakr od pierwszej do czwartej, niestabilności ciała niematerialnego oraz do zaburzeń harmonii pomiędzy ciałem materialnym i fizycznym. No tak, no trzeba dbać. Na spacer trzeba chodzić, uziemiać się, kochani, no. Korona drzewa może się składać ze zdrowego listowia wyłącznie wtedy, jeśli korzenie zaopatrują pień i gałęzie w odpowiednie pożywienie. Medytacja oraz dwie paczki papierosów dziennie nie pasują do siebie. Prędzej czy później sprzeczność ta objawi się w sferze mentalnej. My zaś zostaniemy postawieni przed decyzją, czego tak naprawdę chcemy, tak? Stagnacja i obarczenie negatywnymi nawykami, czy też rozwój, który zakłada cielesne oczyszczenie, możemy zaprosić do siebie Bożego Ducha i światło tylko wtedy. Siła wyższa, już nie lećmy tam z tymi siłę wyższą i światło. Gdy nasza świątynia jest czysta, nikt przecież nie wpadłby na pomysł, by odprawiać świętą ceremonię w zabrudzonych pomieszczeniach. Archanioł Raguel zaostrza naszą świadomość w odniesieniu do potrzeb naszego ciała, kieruje naszą uwagę na sprawy, które nie są dla nas dobre, nałogi, niedostatek ruchu, płytki oddech, niedobór składników pokarmowych itd. Stanowią negatywne nawyki różnorodnego pochodzenia. Karmiczne i rodzinne struktury, które przeszkadzają nam w traktowaniu naszego ciała jako naszego przyjaciela. A teraz jest wiosna, jest dobry czas, żeby, wiecie, zacząć odżywiać się zdrowo. W tych czytaniach, które robiłam na nów, tam też było właśnie o zdrowym odżywianiu się, tak? Ograniczenie mięsa. Tak jak nie wyznaczamy żadnej przestrzeni na rozwój duchowy i umysłowy dla siebie samych, tak też nie potrafimy zachować przestrzeni, jakiej inni potrzebują dla siebie, jeśli nie umiemy ochronić samych siebie. Nie udaje nam się także zapewnić ochrony innym. Dokładnie, trzeba zacząć od siebie, kochani. Zawsze siebie na pierwszym miejscu, a dopiero reszta. Tak <clears throat> jak w samolocie. Najpierw maska tlenowa dla siebie, potem dzieci. Archanioł Raguel potrafi osiągnąć stabilność na wszystkich poziomach, kierując naszą świadomością na źródło zakłóceń. Łączy nas z pramocą drzewa, otwiera nas na miłość własną i poczucie własnej godności, by autodestrukcyjne struktury mogły się zawalić. Zaś ich miejsce zajęło obfitość i rozwój. No, kochani, nie będziemy tu wszystkiego czytać, ale generalnie piękna karta i jest piękna, piękna energia. Więc zwyczajnie po prostu dbać o siebie, moi drodzy, i tyle. Odżywiać się zdrowo. Pomocna afirmacja. Odnajdę teraz przestrzeń, by być tym, kim jestem. Czuję pulsującą moc ziemi. Oto jestem tutaj i daję temu wyraz, okazując radość życia. Tyle. Pozdrawiam. Trzymajcie się.